Hej ludziska, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym materiale na moim kanale. Dzisiaj jest kolejny nowy odcinek serii News, a mam dzisiaj dla was dość sporo newsów. Kilka mam takich, które już się dość sporo czasu temu pojawiły, typu właśnie mapa Monte Rosa. No jak widzicie 14 kwiecień, <laughs> a więc to troszeczkę mam obsuwę. No ale spoko, zajmijmy się rzeczami najnowszymi. Mianowicie na Rykoszecie ja zajmuję się, jak już wiecie, serią, Boże, co ja mówię. Ogólnie World of Tanks Console ja się tym zajmuję. Jeszcze z drobną pomocą chłopaków tutaj, ale ostatnio wszystko, co pojawia się na stronie World of Tanks Console, czy to też na innych stronach, pojawia się u nas na Rykoszecie. Tak więc, moi drodzy, mamy maj w skrócie, amerykańscy bohaterowie, przepraszam, PS4 and Xbox One. I mamy tutaj informację, że Wargaming przyłącza się do Military Appreciation Month, w którym Amerykanie zwracają szczególną uwagę na męstwo i dumę swoich żołnierzy. Starają się podkreślić patriotyzm odważnych mężczyzn i kobiet, którzy bronią ich kraju, oraz okazać uznanie i szacunek za ich służbę i podtrzymywanie amerykańskiego ducha. Razem przez tą akcję możemy zakupić medal Valor Family i wszystkie zebrane pieniądze przez Wargaming, które uda im się zebrać podczas tej akcji, zostaną przekazane w 100% na rzecz właśnie tej organizacji. A więc bardzo fajnie. I będziemy mieli specjalną operację maszyny z amerykańskiego snu, która będzie dostępna od 2 do 29 maja. Maszyny z amerykańskiego snu potem wam omówię, ale mamy też informację, że wchodzi do nas nowy pojazd, mianowicie Vengeance T25. Jest to T25 Pilot, tylko że no jak to bywa na konsolach, jest po prostu pomalowany, prawda? I tym on się wyróżnia. Jeżeli chodzi o Vengeance, omówimy go sobie za chwileczkę. A dalej mamy wydarzenia 3 razy PD i nowe emblematy. Mamy Dzień Zwycięstwa w Europie. To jest... Mamy tutaj wszystko. Tak samo Memorial Day i emblematy.
Z okazji Dnia Zwycięstwa w Europie oraz Memorial Day mamy dla Was potrójne PD za pierwsze zwycięstwo. Każdym posiadanym przez Was pojazdem oferujemy też oczekiwane przez Was, w tym wielu graczy, weteranów, 3 emblematy oraz inskrypcję Last We Forget. Tutaj mamy właśnie te emblematy, możecie sobie je zobaczyć, jak one wyglądają. No, myślę, że dość ciekawe, no ja w emblematy nigdy się za bardzo nie bawię. I mamy tutaj informację, że Mutant i M4A2E4 Sherman będą dostępne do kupienia od 19 do 30 maja, tak więc bardzo fajnie. Myślę, że kto jeszcze nie ma tych pojazdów, może sobie je zakupić. Ja ich oczywiście nie mam, ale no nie będę wydawał pieniędzy, ponieważ nie są mi potrzebne. Na razie ceny tych pojazdów nie zostały podane. Zobaczymy, może w innych artykułach są napisane. Dalej mamy nowy pojazd, który pojawi się w World of Tanks Console, mianowicie Hunstman Centurion. Bardzo ciekawy pojazd, widać tutaj w jakimś pustynnym malowaniu od razu. Tutaj możemy zobaczyć, że troszeczkę inaczej wyglądało, ma jakoś tutaj materiał narzucony na jarzmie. Ciekawie. I już widzicie tutaj, o tutaj mamy nowe emblematy, które zaraz zobaczycie. Właśnie, mamy tutaj nowe emblematy, które będą dostępne od 26 maja do 26 czerwca. A właśnie, a Hunstman będzie od 26 maja do 26 czerwca, tak jak te emblematy. I cóż, do sklepu premium jeszcze trafią pojazdy takie jak Panzer 4 Hydrostat, ISU 122S i Sztuk 4. Ok, to już mamy załatwione. Dalej mamy bitwy rankingowe. Moi drodzy, ten weekend będzie kolejnym, czyli od 28 kwietnia do 1 maja. Mamy okazję zagrać w bitwach właśnie rankingowych 7 na 7 i tym razem na tierach 8. Tak więc no bardzo fajnie, bardzo fajnie. Myślę, że jakieś urozmaicenie jest. Wcześniej mieliśmy chyba tylko na szóstkach bodajże, a teraz właśnie mamy ósemki. Tak więc też super, można wygrać sporo, sporo kasy. Dalej, właśnie, mamy tutaj maszyny z amerykańskiego snu. I cóż, moi drodzy, operacja będzie dostępna od 2 do 29 maja i tutaj mamy kolejny event na zdobywanie punktów. Tak więc coś fajnego, bo nie jest to kolejny event na szczęście, tak jak było to z przypadkiem Fatherlanda, no nie?
Tak więc no cóż, musimy zdobyć punkty tutaj. 5 punktów mamy za zajęcie. Znajdźcie się na pierwszym miejscu swojej drużynie pod względem zdobytych PD. Myślę, że to nie jest trudne. 3 punkty, znajdźcie się na drugim lub trzecim miejscu w swojej drużynie pod względem zdobytych PD. 1 punkt, znajdźcie się na czwartym lub piątym miejscu w swojej drużynie pod względem zdobytych PD. Im więcej punktów uzyskacie, tym bardziej wartościowe nagrody możecie otrzymać. Będziecie mogli wydać punkty na 10 dostępnych operacji, a kolejne pozycje oferują coraz to lepsze nagrody. Pamiętajcie, jeżeli macie któryś z tych pojazdów, to nie będzie dla Was dostępny już w tych paczkach, tylko po prostu będziecie mieli nagrody w srebrze dostępne. I pojazdy z nagród trafią do Was z załogą wyszkoloną w 100% oraz miejscem w garażu. I cóż tutaj mamy? Już Wam tłumaczę. Tłumaczę, Boże. Bardziej mówię. <laughs> Sorry, ostatnio jestem bardzo zakręcony. Pierwsza nagroda, zrzut alfa, 15 punktów. Mamy tutaj nagrodę operację wzmocnienia PD razy 2. Zrzut Bravo za już 40 punktów, tak więc spory przeskok. Mamy operacja wzmocnienia PD razy 2 plus operacja wzmocnienia PD razy 3. Dalej mamy zrzut Charlie za 75 punktów. Mamy nagrodę 120 tysięcy srebra, tak więc już fajnie. Potem mamy zrzut Delta za 125 punktów. Mamy operację wzmocnienia PD dla załogi razy 4. Tutaj będzie 5 sztuk tego. Zrzut Echo 225 punktów i tutaj mamy już do wygrania M22 Locust lub 360 tysięcy srebra. Tak więc już widzicie, możemy wygrać sobie Locuścika. Jeżeli ktoś go nie ma, trzeba uzbierać 225 punktów. Dalej mamy zrzut Foxtrot 350 punktów i tutaj mamy fajną nagrodę, bo już 7 dni konta premium, operacja wzmocnienia PD dla załogi razy 6, tak więc już naprawdę sporo i jest tego 5 sztuk tutaj. Zrzut Gold już za 500 punktów, czyli że no sporo. I tutaj nagrodę mamy 7 dni konta premium plus M4 A2 E4 Reaper lub 600 tysięcy srebra. To lub tyczy się do tego, że jeżeli mamy już ten czołg, to będziemy mieli nagrodę wyświetlaną tylko 600 tysięcy srebra. Potem mamy zrzut Hotel za 650 punktów. Mamy tutaj 3 dni konta premium plus T71 Wilkołak lub 1 680 000 srebra. Tak więc naprawdę super, bo możemy tutaj fajne czołgi powygrywać. Dalej zobaczcie, mamy zrzut India 825 punktów i nagroda mamy 3 dni konta premium plus M4 1B Brazilian Bulldog lub 3 120 000 srebra. No, moi drodzy, naprawdę nagrody już są ciekawe i jeszcze mamy zrzut Juliet za 1000 punktów.
I mamy tutaj operację wzmocnienia PD razy 4, 15 tutaj jest tych operacji, 7 dni konta premium, T95 E2 lub 3 miliony srebra. No tak więc super, mamy tutaj czołg średni T95 E2, praktycznie no za darmo, trzeba tylko grać, no nie? Tak więc no bardzo, bardzo fajnie. Zobaczcie, zatrzymujcie punkty, których nie zużyliście na daną nagrodę. Jeżeli już posiadacie dany pojazd, zobaczycie tylko alternatywną nagrodę w postaci srebra. Tak więc to, co Wam mówiłem. Dalej mamy zniżki na drzewko technologiczne USA. Mamy tutaj amerykańskie pojazdy poziomów od 3 do 5, 50% zniżki w srebrze, od 6 do 8, 30% zniżki, od 9 do 10 mamy 15% zniżki. Dalej mamy zwykłe operacje od 2 do 29 maja. Musimy tutaj zniszczyć, w operacji Przechwyć cel musimy zniszczyć co najmniej 15 pojazdów przeciwnika w dowolnej liczbie bitew. Jest to raz dziennie, nagrodę mamy operacja wzmocnienia srebro razy 2 i amerykański drapieżnik, zniszczcie przynajmniej 500 pojazdów przeciwnika w dowolnej liczbie bitew, tylko pojazdy amerykańskie, tylko raz na konto. I mamy tutaj operację wzmocnienia PD razy 3, 3 razy to jest, plus medal Patriota. Tak wygląda medal Patriota, jeżeli jesteście ciekawi. Tak więc no fajnie, fajnie, zawsze fajnie będzie go mieć w swojej kolekcji. I dalej mamy kolejną niezrozumiałą dla mnie rzecz. Czemu niezrozumiałą? No mamy tutaj paczki w sklepie. Zobaczcie, ile mamy pojazdów. Wow, wow. No sporo. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10, 11, 12, 13, 14 pojazdów w jednej paczce za 44 tysiące złota. No wow, cena jest kosmiczna, ale czy się opłaca? No nie wiem, no po prostu. Mamy tutaj jeden ósmy tier, drugi ósmy tier, trzeci ósmy tier, czwarty ósmy tier, piąty ósmy tier. T23 3 to nie wiem, czy jest ósemka, no ale zobaczcie, mamy już 5 ósemek. 5 ósemek, no moi drodzy, no. I dodatkowo jeszcze zobaczcie, nie tylko, bo tu jest koncept, Skorpion, Reaper, zwykły M4A2E4, no tak więc no spoko. I mamy tutaj operację i za każdą operację chyba dostajemy 3 dni konta premium, tak więc mamy 3 dni razy te wszystkie pojazdy. Tak więc no spoko. Dalej mamy małą paczkę z trzema pojazdami za 17 300. Jest tutaj T23 3, M56 Scorpion i T28 Concept. Dalej jest troszeczkę większy pakiet z raz, dwa, trzy, Troszeczkę większy pakiet. No, 3 pojazdy tyle samo. No, brawo, Molar. To jest MTLS 1G14, Brazilian Bulldog i Wilkołak za 12,5 tysiąca złota. Dalej mamy zestaw Jasne Gwiazdy. Olbrzymi zestaw i mamy tutaj Reapera, Firefly'a Bullymaker i Shermana Fury za 8700 złota. Tak więc no, bardzo, bardzo fajnie. Lećmy dalej. Co tu mamy? Powrót do szkoły wraca Angleszli Panzer 4. No, po prostu wchodzi do nas na Xboxy, mówię do nas na Xboxy, Panzer 4, Gerson Panzer, czyli że amerykańskie studio już zapełniło tym pojazdem serwery Xboxowe i PlayStation, znaczy Xboxowe się zapełnią, no nie? No, żeby nie było. Będą od 28 kwietnia, czyli że od dzisiaj, tak więc możecie już ten czołg sobie kupywać. Tak więc moim zdaniem fajnie, mamy najdroższy zestaw razem z Kandziu OI za 9600 zł, potem mamy za 4050 zł samego Panzer 4 Gelson Panzers z 7 dniami konta premium. Potem mamy czołg z 3 dniami konta premium za 2850 zł. Jeżeli jesteście ciekawi, jak ten pojazd będzie się spisywał w bitwie, kupcie, nie wiem, nie wyznaję się nad tym pojazdem. No taki jest, no taki se. <laughs> Nie wiem, no ja bym go nie kupił, no. Bynajmniej dla kolekcjonerów może być to niezła gratka. Dalej mamy właśnie Vengeance T25. No to jest pilot. Zobaczcie, to jest po prostu pomalowany pilot. Tak więc no spoko, ale no nie powiem wam, wygląda świetnie. Naprawdę mnie urzekł. Zobaczcie. Tutaj mamy jakąś czaszkę, o tutaj. No ciekawie to wygląda, taki czarny pojazd cały. Tak wygląda w zimie. No ciekawe, ciekawe. Nie ma podanych jego parametrów, ale zapewne to jest to samo, co zwykły pilot, który był ostatnio do wygrania w maratonie, tak więc spoko. Mamy tutaj paczkę z Vegan z 7 dniami konta premium, tutaj mamy miejsce w garażu, konto premium 7 dni, operacja wzmocnienia za 12 200 zł, potem mamy z 3 dniami konta premium za 10 600 zł i najtańszą paczkę za 10 100 zł. No, jeżeli jesteście ciekawi, no to kupujcie, kupujcie, naprawdę, pojazd zapowiada się bardzo ciekawie. Dalej mamy mapę Monte Rosa. To pojawiło się już spory czas temu, ale jakoś tak myślę, ach, to nie jest zbyt ciekawa informacja, żeby wam pokazywać w oddzielnym odcinku, no nie? Tak więc no, mam taki dłuższy odcinek, tak więc pokażę wam ją dzisiaj. No, na super teście pojawiła się mapa Monte Rosa.
Kiedyś ona przewinęła się przez super test PC-towy, ale nie przeszła, po prostu nie przeszła, a na Xboxie bardzo prawdopodobne, że zostanie dodana do bitew randomowych. Tak więc no w miarę spoko. Wygląda dość ciekawie ta mapka. Zobaczymy, jak będzie się na niej grało. I ostatnia rzecz, jaką chciałem wam pokazać, a mianowicie zaprosić was do jednego z artykułów, mianowicie granie na padzie. Jak to wygląda? Też jest to artykuł mojego autorstwa. I opisałem tutaj wszystko. Jak się gra na padzie, jak to wygląda, jakie to ma wady, zalety. No, moim zdaniem poruszyłem dość ważny temat dla graczy PC-towych. Tak, dla graczy PC-towych, ponieważ zawsze pod filmami z WOTA konsolowego piszą coś takiego, no na przykład łe, na padzie nie da się grać w czołgi, WOT tylko na PC lub gra na padzie w tą grę jest niemożliwa. No i ja tutaj w tym artykule będę wam udowadniał, że jest możliwa i naprawdę da się w nią grać, tak więc no zapraszam was do przeczytania tego materiału. Oczywiście link będziecie mieli w opisie. Dobrze, moi drodzy, to był taki dłuższy news, który wam chciałem zaprezentować. No i cóż, oczywiście wszystkie materiały pochodzą ze strony Ricochet Info. Tutaj WOTem konsolowym zajmuję się ja, czyli Molar. Jeżeli coś chcecie wiedzieć, oczywiście piszcie w komentarzach. Jeżeli spodobał wam się ten materiał, zostawcie łapkę w górę, wbijajcie na mojego fanpage'a na Facebooku, ponieważ no jest tam dość niewiele osób, a chciałbym, żeby było was tam dużo, dużo więcej. <laughs> Czym was więcej, tym dla mnie lepiej. Moi drodzy, jeżeli chcecie wesprzeć mnie w zbieraniu na nagrywarkę do filmów, potrzebne wszystkie linki macie w opisie. Tak więc zapraszam was do pomagania Molarowi, no, jeżeli chcecie, żeby moje filmy wyglądały coraz to lepiej. Okej, moi drodzy, to by było na tyle. Żegnam się z wami. Hej ludziska!